A czy macie jakieś inne uwagi do rozkładu naszej pracy dzisiaj? Pan radny Ruchniewski, proszę.
Rozmawiałem już na ten temat z panem. Dziwię się, że w porządku obrad dzisiejszej sesji nie ma protokołu z kontroli bezpieczeństwa w mieście dotyczącej przede wszystkim zakładu gospodarki komunalnej i Straży Miejskiej, o co prosiłem.
Owszem, rozmawiał pan w dniu wczorajszym, rzeczywiście.
Przedwczorajszy.
Yy, przedwczorajszym, przepraszam, tak. Natomiast no, przewodniczącym Komisji Rewizyjnej jest pan Mirosław Wójcik i bardzo proszę o słowo wyjaśnienia.
Tak jak Paweł wiesz, protokół nie był przyjęty na komisji rewizyjnej. Były omawiane wyniki kontroli, ale nie było głosowania protokołu. Ja nie wiem, czy, czy taki protokół mógł stanąć na, na porządku obrad sesji.
Dziękuję, proszę bardzo.
Znaczy, no fakt, że była taka tradycja, że przyjmowaliśmy protokoły. Chciałbym zauważyć, że te protokoły były czytane trzy razy. Na ostatniej komisji były czytane dokładnie, razem z redagowaniem zaleceń pokontrolnych, to dwa. No i tutaj pan Sekuła zwrócił nam uwagę, że nasz statut nie obliguje komisji rewizyjnej do przyjęcia protokołu z kontroli sporządzonego przez zespół kontrolny, że jest on tylko przyjmowany podczas sesji poprzez no, umieszczenie w porządku, no, przyjęcie do wiadomości. Tak przynajmniej dlatego wnioskowałem o to, żeby jednak na tej sesji się on pojawił.
Pan radny Sekuła, proszę.
Ale powiedziałem również, że w dobrym tonie by było y, zaopiniowanie tego protokołu przez, y, przez komisję. Także tyle chciałem tylko uzupełnić.
Ja chciałem tylko pytanie zadać panu.
Proszę bardzo.
Czy pan radny Sekuła uważa, że ten protokół nie został zaopiniowany wystarczająco?
Ja sobie nie przypominam.
Pan radny Wójcik.
Tak naprawdę de facto protokół z zespołu kontrolnego w końcowej formie jeszcze nie wpłynął do komisji rewizyjnej. Były czytane, omawiane fragmenty robocze na bieżąco przeprowadzanej kontroli. Końcowy protokół do komisji nie wpłynął. Dziękuję.
Jeszcze tylko wyjaśnię.
Proszę.
Na ostatnim posiedzeniu komisji rewizyjnej był czytany protokół z kontroli w jego końcowej wersji. Redagowaliśmy wspólnie z, z komisją rewizyjną zalecenia pokontrolne, yy, tylko zalecenia pokontrolne. Nic więcej. Nic tam nie uległo zmianie. I w, w takiej formie pan otrzymał też yy, yy, tekst protokołu. Także nie wiem, co jeszcze mogę zrobić. Mogę panu jeszcze coś narysować, jak pan chce.
No dobrze, proszę Państwa, ponieważ no nie, nie ma tego w materiałach, wobec tego należy mieć tylko nadzieję, że na następnej sesji, ponieważ ta kontrola dosyć długo już faktycznie trwa, że on będzie umieszczony.
Jeszcze do tego?
Znaczy, chciałem tylko jeszcze jedną uwagę. No, całe szczęście, że protokół z kontroli z działalności Komisji Rewizyjnej e, m, przedstawia Radzie Przewodniczący Komisji Rewizyjnej. Ja po prostu, dlaczego mi zależało na tym, żeby to się w tej sesji, e, na tej sesji odbyło, ponieważ, e, jak Pan zauważył, kontrola przebiegała dość, e, no może nie powiem opornie, no ale były pewne, pewne elementy, które spowolniły jakby powstanie tego, tego protokołu. Podejrzewam, że my przystępując do następnych kontroli, na pewno nasza wiedza co do trybu kontroli i, i spraw poruszonych w tym protokole, który prosiłem o przyjęcie dzisiaj, będzie dużo mniejsza, ponieważ przejdziemy do innych tematów. Dzisiaj na bieżąco moglibyśmy pewne rzeczy Państwu wyjaśnić. Na pewno podejrzewam, że za miesiąc, jeżeli będziemy ten temat poruszać, no, każdy z nas jest człowiekiem i e, powiedzmy pamięć jest też zawodna i podejrzewam, że na wszystkie pytania możecie Państwo informacji szczegółowych nie uzyskać, bo możemy się niestety zasłonić niepamięcią.
Dziękuję bardzo.